Dzisiaj jest pierwszego maja, środa, i przygotowujemy miejsce na altankę, pod altankę. Tutaj będziemy ją właśnie budować. Tutaj było, no różne rzeczy <laughs> były, między innymi taka beczka, już nie... Spuśćmy na to zasłonę milczenia, co w niej było. Oczyściliśmy to wszystko. Mieliśmy dzisiaj być na wycieczce, mieliśmy jechać do Zatoru, do Zatorlandu z dzieciakami, ale zatrzymały nas, można powiedzieć, sprawy rodzinne. E, więc wzięliśmy się za y, sprzątanie właśnie tego, no i dzisiaj będziemy robić spód, podbudowę. Zagrabimy. Tutaj jest miejsce, gdzie mamy ognisko. Teraz trzeba będzie wszystko wymierzyć. Tutaj mamy te drzewa i one zostaną, a tylnia ściana będzie po prostu za tymi drzewami. Znaczy przed drzewami właściwie. Także zrobimy ją tak tutaj do końca właśnie tego ostatniego drzewa. To jest jakieś trzy metry. Zaraz będziemy mierzyć, to się przekonamy, jak to wszystko wyjdzie nam. Dobra, biorę się do roboty, bo <laughs> dużo pracy. Dobra, mierzymy.
No, pierwszy pomiar.
Tak, yy, mamy takie płytki i będziemy nimi wykładać, nie? Zdecydowaliśmy jednak, że całość, nie? Będziemy wykładać tymi płytkami. Także podłoga będzie z płytek. Miała być drewniana, ale mamy płytki, mm, więc
To będzie pozewnętrzny.
będzie z płytek. I pierwsze pomiary. W pierwszym momencie sobie myślałam, że to będzie tak bliżej e, tych drzew, no ale faktycznie trzeba się odsunąć raz od drogi, dwa, że właśnie od tych drzew i kurczę, to nam wychodzi troszeczkę e, taka mało, nie?
No więc zaraz ciasno.
Miejsca.
To nie ta.
Będzie na pewno dłuższa niż szersza. I trochę mało nam tej szerokości wychodzi. Ile tam jest?
Dwa i pół.
Dwa i pół? No nie jest tak źle, ale wychodzi na bramkę. Pokażę Wam przy okazji mlecze. Zaczynają kwitnąć u nas.
Takie profesjonalne słupki pomiarowe. Ale wymierzone dobrze. Oczywiście mamy różnicę poziomu, mamy nierówną działkę, wszystko, no ale to nic. Jakoś mniej więcej to ustaliliśmy. Teraz trzeba kopać. Z tej strony podkopać, a z tej strony yy, nałożyć, żeby wyrównać. Bo będziemy wykładać yy, tymi właśnie płytkami betonowymi. To chcemy wyrównać ten teren. Popieliłam w końcu tą doniczkę i tu mam po prostu wszystko. Tu mam truskawki jeszcze, bo stąd truskawek nie przesadzałam. I tutaj powybijały mi maliny. Po prostu na całej maliny mam tam. A one przeszły aż tutaj. I to tak śmiesznie, dlatego że właśnie one nawet nie są tu, tak prosto, tylko tu mam maliny. O. Tam. One w ogóle były sadzone tam. Kilka krzaków, a tutaj mi wybijają, w tej doniczce. No i nic, na razie z nimi nie zrobię, tu już część została wykopana, ale nie ma szans się ich pozbyć z tej doniczki. Więc pomyślałam, że e, posadzę sobie tutaj sałatę, tą, którą miałam e, wysianą w tamtej małej doniczce. O, tutaj mam. Ona bidula sobie już nie radzi, ona powinna być już dawno przesadzona. O, to są takie ładne sałatki. I je tutaj poprzesadzam. Wykorzystam chociaż na tą sałatę, tą doniczkę. A może coś z tych truskawek będzie. Kupiłam nawóz do truskawek. Już ta, te truskawki też podlałam. Podlałam te w doniczkach, ale te też podlałam tym nawozem. Więc mam nadzieję, że będzie coś tam z tych truskawek. Tamte w doniczkach już pięknie kwitną, tylko w ogóle nie widzę zapylaczy.
Nie wiem, co się stało po tych mrozach z zapylaczami. Po prostu nic nie lata koło tych kwiatków. Nie wiem. Yy, a tutaj, tak jak mówię, dosadzę tą sałatę.
I can't do nothing with you.
Zdjęłam rękawice do tego, żeby nagrać. I oczywiście za chwilę pazurki będą piękne. Sałata posadzona. Wyszła mi cała grządka prawie tej sałaty. Pomiędzy truskawkami i malinami. A zanim te maliny urosną, to są jesienne, to ta sałata zdąży mi urosnąć, zdążymy ją zjeść. I teraz jeszcze mam cebulkę. Namoczyłam ją w wodzie i jeszcze pomiędzy to wcisnę cebulkę. A w międzyczasie podbudowa altanki wygląda już tak. Stolik dzieci służy jako stolik narzędziowy.
Mhm.
Ja miałam tu coś pomagać trzymać, tak? Aha. Miałam przyjść trzymać, a nagrywam. Już idę trzymać.
Tak musisz. Trzymaj jedną ręką za wogę.
To możesz mi yy, te zielsko wynieść tam do kurek. Jak to weźmiesz?
No.
Może w wiaderko, co?
Co?
Hmm? Przymiarka.
Masz.
Przyniósł, daj tu wogę.
To jest waga?
No.
Wasserwaga.
Tu, tu.
Czekaj, muszę zobaczyć.
Chodzisz spokojnie, jak
Czy jest równo?
Czyli poziomnica.
chodzi tu. Tu, tak. Idziesz oko?
Nie.
Gdzie moich?
Tutaj, na środek.
No, jak jeszcze?
Tak, jest idealnie.
Na pewno?
Tak.
To trzymaj. Jest?
Tak.
Jest?
Tak.
No dość.
Tak. Było dobrze.
Cebulki były w wodzie, żeby się napiły troszeczkę, żeby już puściły trochę korzonków, zanim trafią do ziemi, wiesz?
Mm.
One już powinny być dawno posadzone, ale mogły być już w marcu posadzone. Nawet, nawet na zimę cebulę można sadzić. Ale po prostu ja kupiłam, później gdzieś nie było jakoś, nie wiem, tak zapomniałam w sumie o tej cebuli. Teraz ostatnio się zrobiło zimno przez chwilę i to tak, no ale to nic, jeszcze zdąży urosnąć. Gdybyśmy ją posadzili od razu, byśmy mieli szczypiorek z niej.
Młotek.
Ale jeszcze zdąży, zobacz. Może szczypior tam sobie rósł.
Dzisiaj jest drugiego maja, czwartek i korzystamy z tego, że są otwarte sklepy i przyjechaliśmy po towar na altankę, bo nam brakuje jakichś tam y, drobnych rzeczy. Także my do sklepu kupujemy co potrzeba y, i wracamy do domu y, budować dalej. Musimy kupić kątowniki. I co jeszcze? Śruby, nie? Takie rzeczy. Jeszcze szybkie zakupy w Biedronce. Miało być drobne, wyszło jak zwykle. Ale chciałam pokazać yy, Biedronka z takim widokiem. Jest. A tu jest bacówka z oscypkami. Widać, siedzi tam w środku i ugniata oscypka. Pan. Nagrywam drogę, bo chcę pokazać, jakie są y, korki, jakie drogi.
Droga na, na targ jadą wszyscy.
Y, to jest droga z, z Białki do Nowego Targu.
Z Białki. Jadą wszystko na targ.
Czy ja wiem, czy na targ?
No bo ja, wszystko to i tu Słowoki.
Nie, ja widzę K N T samo.
No ale jest.
I polskie rejestracje. Akurat wyjątkowo tutaj, no trochę jest Słowaków, ale wyjątkowo polskie. Przejedziemy się specjalnie taką inną drogą, obwodnicą, żeby pokazać trochę widoków.
Ale pięknie widać. Co to jest? Tam po prawo powiedzmy, może w lotnisku mam pokazywać samolot.
No z auta się ciężko nagrywa. Muszę sobie kupić y, taki stojak przyczepiany do auta, żeby mogła też nagrywać, jak sama jadę. Teraz mam okazję, bo wyjątkowo nie jadę jako kierowca. <laughs> Tak przeważnie sama jeżdżę gdzieś tam. Tak wygląda nasza obwodnica, niedawno otwarta na wiosnę. Tylko brakuje jeszcze dużego kawałka e, tak naprawdę właśnie obwodnicy Nowego Targu. Przez Nowy Targ brakuje kawałka. Tak to już by było bardzo fajnie, a teraz to niestety wcale nam się nie opłaca tą obwodnicą jechać.
Takie podstawowe rzeczy zakupione. Gwoździe, wkręty i kątowniki. A kantówki w tej chwili się heblują. Nie same się heblują, <laughs> tylko są heblowane. Chłopaki pojechali heblować kantówki i krokwie na altankę, a ja szykuję obiad. Przyprawiam karkówkę, ale zrobię ją w sosie. Nie będziemy robić jej dzisiaj na grillu, bo nie będziemy tam przeszkadzać teraz rozpalać, bo właśnie w pobliżu grilla oni pracują. Także zrobię ją normalnie w sosie. A robię też dla dzieciaków mini pizzę, dlatego że dzieci poumawiały się tutaj ze znajomymi dzieciakami na jakiś piknik. Postanowiły zrobić sobie piknik i powiedziałam, że zrobię im takie mini pizzę, że każdy będzie miał swoją pizzę. Także będę przygotowywać teraz ciasto. Może zawołam dzieciaki, żeby mi pomogły przygotować to ciasto, bo one bardzo lubią, lubią ze mną pracować, lubią ze mną piec i gotować i wszystko robić. Naprawdę bardzo ładnie pomagają, dużo rzeczy już umieją. Także biorę się za pracę w kuchni. Ja jestem znowu chora, co widać po mnie i słychać po moim głosie. E, dlatego właśnie przepraszam <laughs> za, za wygląd i za, za głos. E, wczoraj chyba ten wiatr dał się we znaki, do tego wszystko pyli, a my z Krzysiem jesteśmy alergikami, więc po prostu zatoki mam... No, nie czuję się <laughs> najlepiej, no ale trudno, trzeba to przetrwać. Normalnie wszystko robimy, robię tak jak, jak miałam, jak jest zaplanowane, bo nie ma czasu do stracenia. Także, yy, tak jak mówię właśnie, biorę się za obiad i za ciasto yy, na tą pizzę, no bo jeszcze musi wyrosnąć, także zanim akurat tam dzieciaki yy, przyjdą ze swoimi znajomymi, to będzie już gotowe ciasto. Także tu przyprawiam karkówkę, a tutaj będziemy robić yy, zaczyn. Tu będziemy robić zaczyn najpierw.
Co to za czyn?
Grzeję teraz mleczko, żeby było trochę ciepłe bez lodówki. Yy, tu mam pięćdziesiąt gram drożdży, szklanka mleka, yy, myślę, że ze dwa jajka, yy, z pół kilo mąki yy, i trochę masła, to ze sto gram powiedzmy masła rozpuszczę, rozpuszczonego. Yy, to nie jest yy, przepis na pizzę, tylko yy, taki przepis na po prostu yy, takie ciasto drożdżowe. Yy, coś takiego jak na paszteciki, yy, jak się robi z kapustą i z grzybami, bo my chcemy zrobić takie pizzerinki, żeby miały takie trochę więcej wartości niż taki suchy spód pizzy. Nie robimy typowej pizzy, tylko robimy takie pizzerinki z takiego Zwykłego y, ciasta drożdżowego. No, powiedzmy. Troszkę ciepłego mleka. Dwie łyżeczki cukru. Dwie takie większe łyżeczki mąki. Mieszamy i czekamy z dziesięć minut, aż zaczyn wyrośnie. Ty lubisz paprykę?
Jeździłam już koniem. Ja jeździłam już koniem. Nie chcę.
Chcesz? Zaczyn nam urósł. Pięknie.
Cały?
Cały.
Wow. Wow. Dziwne. Dziesiąty raz.
Wymieszaj. Dwa jajeczka.
Mleko.
Mleko. I wyrabiamy. Dzieciaki mnie już zostawiły samą z wyrabianiem, bo przyszła koleżanka. No i poleciały już na dwór. Także wyrabiam ciasto. Jak troszeczkę wyrobię, dodam jeszcze trochę oleju. Miałam dodawać masła rozpuszczonego, ale już teraz <laughs> brudne ręce, nie chcę mi się rozpuszczać. Też będzie dobrze. Troszeczkę chyba muszę podsypać mąką. Po dziesięciu minutach wyrabiania ciasto jest gotowe i zostawiamy do wyrośnięcia na około godzinę.
Była jedna pizza, teraz biorę się za drugą. To.
Ale troszeczkę sobie może tak na boki porozkładaj też, bo tu będziesz miał suche ciasto.
Też spróbowałam pasaty. Niedobre takich papryczek, tak. Teraz możemy je rozpoznać. <laughs> No w sumie, że robimy tak samo.
Ja rozpoznam, bo ja mam...
Passata z pomidora. Dlaczego tu nie ma pomidorów?
Tak wyglądają gotowe pizzerinki.
Pyszne będą będzie.
Przepyszne. Dzieciaki biorą je i idą sobie na piknik. Na łączce zrobiły sobie kocyk, jakieś tam picie, coś jeszcze, owocki i idą.
I jeszcze płatki.
Dzieciaki piknikują. Budowla rośnie.
No. No resztę na to. Nie spadł. Patrz. No no. Mogę przyłóż, mogę na dół.
I can't do nothing with you.
Jak miało się walić do góry? Dasz radę wziąć?
I can't do nothing with you.
Dobra, to ją kłaść na tu na...
Obiad mi się gotuje, a ja jeszcze sobie postanowiłam, że wstawię bigos. Mam ostatnie trzy słoiki kapusty kiszonej i jeden zostawiłam, a dw- z dwóch ugotuję bigos. Jakoś tak mnie naszła ochota. Mam takie, zostały mi kawałki mięsa, warzywka, ziele angielskie, liść laurowy i teraz się będzie gotować za trzy godzinki pewnie. Później dorzucę jeszcze jakiegoś grzybka, jabłuszko. Nie jest to Boże Narodzenie, ale mam ochotę na bigos. Wyszłam, bo chyba trzy godziny montowałam film, ten, który teraz oglądacie. Już większość mam zmontowane. I teraz wieczorem przyszłam nagrać efekt końcowy dnia drugiego.
Tamte tu są, tamte dobre, te wyżej brał puszczają. Te trzeba uciąć wszystkie, bo się nie zmieści. Tak jakiemu rzuci, ja nie wiedział.
Jest to nawet większy niż
Nie wiem,
w tym filmie.
Tutaj mieliśmy właśnie takie dłuższe te kantówki i postanowiliśmy ich nie odcinać, bo tutaj, no tutaj się będzie kończyła ta altanka. Natomiast tutaj postanowiliśmy nie odcinać ich i tutaj zamontujemy hamak. Od tej kantówki do tej będzie hamak, bo właśnie też nie mieliśmy takiego miejsca odpowiedniego na hamak. A tutaj teraz jest okazja, zastanawialiśmy się, czy to nie będzie dziwnie wyglądać, jakby tutaj będzie ściana.
I zastanawialiśmy się, czy to nie będzie dziwnie wyglądać, że tutaj <laughs> wystają takie belki. Ale stwierdziliśmy, że obciąć to w każdej chwili można, a jest to fajne miejsce na hamak. Także koło altanki, koło tutaj ogniska yy, będzie sobie wisiał hamaczek. Także myślę, że to jest fajny pomysł i że fajnie to będzie wyglądać.